Mamy kilka sposobów na to, aby wykonać zrzut ekranu w Google Pixel 10, 10 Pro oraz 10 Pro XL. Jeżeli chcemy wykonać zrzut ekranu za pomocą przycisków, które mamy tutaj na boku telefonu po prawej stronie, to możemy to zrobić za pomocą przycisku od zasilania oraz przycisku od przyciszenia głośności. Kiedy naciśniemy obydwa te przyciski jednocześnie, to wtedy wykonamy zrzut ekranu. Drugi sposób na wykonanie zrzutu ekranu, właściwie dotyczy to tylko zrzutu ekranu aplikacji. Musimy najpierw otworzyć jakąś aplikację, na przykład otworzę tutaj sklep Play i następnie, kiedy przejdziemy do aplikacji otwartych w tle, no to pod spodem, pod podglądem aplikacji znajdziemy właśnie przycisk zrzut ekranu i w ten sposób możemy zrobić zrzut ekranu jakiejś aplikacji. Oczywiście sposób z przyciskami również działa w tym wypadku, jeżeli otworzymy sobie aplikację, natomiast tutaj znajdziemy taki dodatkowy sposób na wykonanie zrzutu ekranu, ale niestety dotyczy on tylko aplikacji. Jest jeszcze gest, który pozwala nam na wykonanie zrzutu ekranu, ale najpierw musimy go aktywować w ustawieniach. Także przechodzimy do ustawień naszego telefonu, następnie wybieramy system, przechodzimy do gesty i znajdziemy tutaj dotknij dwukrotnie, aby rozpocząć działania. No i oczywiście musimy włączyć ten gest, musimy go aktywować i następnie musimy się upewnić, że mamy tutaj wybrany zapisz zrzut ekranu. Oczywiście, jeżeli chcemy, możemy sobie tutaj ustawić cokolwiek innego, możemy tak naprawdę otworzyć nawet dowolną aplikację. Natomiast w tym wypadku oczywiście skupimy się na zrzutach ekranu. No i jeżeli mamy tutaj włączony ten gest, mamy wybrany zrzut ekranu, no to następnie możemy dwa razy tapnąć naszym palcem, dotknąć tył urządzenia. Ja mniej więcej staram się to zrobić nad logiem Google, aczkolwiek nie mam to do końca tak dobrze opanowanego i trzeba jednak troszkę wyczucia, aby faktycznie wykonać ten rzut ekranu. Musimy spróbować w ten sposób. Jeżeli zrobimy to prawidłowo, to również poczujemy drobną wibrację. Mi się teraz udało akurat wykonać rzut ekranu. Spróbuję jeszcze raz, zobaczymy, czy mi się uda. Udało się. Także w taki sposób to wygląda. Musimy po prostu dwa razy stuknąć w tył urządzenia i ja mniej więcej robię to w tym miejscu. I w zasadzie to są wszystkie sposoby na wykonanie zrzutu ekranu na tym urządzeniu. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.